Jak co roku z ogromną satysfakcją uczestniczę, bo trudno powiedzieć o radości. Z ogromną satysfakcją uczestniczę w uroczystościach upamiętniających kolejne rocznice stanu wojennego, których organizatorem jest środowisko patriotyczne Włocławka. I tak jest również i w tym roku, gdzie obchodzimy czterdziestą pierwszą rocznicę tego smutnego i tragicznego w dziejach narodu polskiego wydarzenia. No cóż, jest to rocznica, która bez wątpienia wywołuje w nas, którzy ten czas pamiętają, którzy ten czas przechowują w pamięci i mają do tego stosunek bardzo, ale to bardzo osobisty i jeszcze ciągle pomimo upływu czasu nacechowany głębokimi emocjami. Ale jest też już i czas na pewną refleksję, na spojrzenie z dystansu. Cieszę się, że dzisiejsza uroczystość wręczenia odznaczenia, wysokiego odznaczenia państwowego panu Wiesławowi Wnukowskiemu, który był uczestnikiem tych wydarzeń. I tak cisną mi się na usta w związku z dzisiejszą, dzisiejszą uroczystością słowa psalmu: kto we łzach sieje, w radości żąć będzie. Jest to pewnego rodzaju satysfakcja, że państwo polskie może tych swoich obywateli, którzy w tamtym trudnym czasie, kiedy nie mieliśmy suwerenności, kiedy ta suwerenność była bardzo, ale to bardzo ograniczona, postanowili walczyć o lepszą przyszłość, niezależnie od tego, jaką cenę przyszło im zapłacić. Dla wielu była to cena życia, dla wielu była to cena pozbawienia wolności. I dzisiejsze obchody mają miejsce w jakże innym otoczeniu, ale w miejscu, które w historii Włocławka zapisało się od czasów powojennych w sposób tragiczny, w zakładzie karnym w Mielęcinie. Każdy y, mieszkaniec Kujaw y, wie, przynajmniej z opowieści rodzinnych, jakie, jak tragiczne było to miejsce, ilu tutaj y, patriotów odbywało wyroki. To jest, to jest tragiczne y, wspomnienie, ale ono się zderza z optymistyczną, mimo wszystko, optymistyczną przyszłością. I takim optymistycznym akcentem chciałbym tę krótką swoją refleksję zakończyć.
Dziś przypada czterdziesta pierwsza rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Solidarność tą rocznicę zawsze obchodzi, bo pamięć historyczna dla nas jest bardzo ważna.
I myślę, że wprowadzenie stanu wojennego w osiemdziesiątym pierwszym roku było złem w samym sobie. Kto dzisiaj twierdzi, że, że było inaczej, jest po prostu w błędzie. My w tym roku obchodzimy w nieco innej scenerii. Jesteśmy tutaj w sali widzeń. Ja pamiętam początki tychże obchodów, to były zapalane znicze tylko pod samym murem przy bramie więzienia. Później z czasem to się rozwijało. Od dwa tysiące piętnastego roku jest już coraz bardziej uroczyście, a w dwa tysiące trzecim roku przy bramie więzienia zamontowaliśmy tablicę pamiątkową Solidarności ku pamięci tych działaczy Solidarności, którzy tutaj przebywali w okresie stanu wojennego i tych, którzy później podczas stanu wojennego również byli aresztowani.
To kolejna e, smutna rocznica w polskim kalendarzu, tym bardziej, że e, zginęli robotnicy, zginęli ludzie, którzy wierzyli w to, że można w sposób pokojowy zmienić sytuację w Polsce, że możemy doczekać się wolności wywalczonej w sposób pokojowy. Niestety trzynastego grudnia okazało się, że, że znowu musimy poczekać z naszymi nadziejami. Dzisiejsza Polska pokazuje, że dzięki tamtemu zrywowi Solidarności, tamtej wielkiej chwili, w której narodziła się Solidarność w sierpniu osiemdziesiątego roku, że nawet ten stan wojenny trzynastego grudnia nie zawrócił biegu historii. Wierzę w to, że uda nam się obronić naszą niepodległość, bo przecież jest dzisiaj zagrożona wojną w Ukrainie i znowu imperialnymi planami wtedy Związku Radzieckiego, dzisiaj Rosji, że uda nam się utrzymać to, w co wierzymy, w wolność, w demokrację, w prawa człowieka, bo taka była istota tego zamachu stanu z trzynastego grudnia, kiedy aspiracje wolnościowe narodu zostały przerwane przez ogłoszenie stanu wojennego. Pochylamy się nad smutnymi losami tych, którzy zostali internowani, także tu w podwłocławskim więzieniu, ale przede wszystkim myślimy o tych, którzy nam tę wolność wywalczyli. Dziękujemy im, składamy kwiaty także w hołdzie dla ich wysiłku.
Dzień pamiętny, szczególnie dla mojego pokolenia, osób, które wchodziły wtedy w dorosłość. To jest dzień, gdzie ponad dziesięć tysięcy osób Tych, którzy walczyli z komunizmem, członków Niezależne, Niezależnego Związku Zawodowego Solidarność, zostało internowanych za to, że mieli poglądy inne niż rządząca partia. W trakcie stanu wojennego zginęło ponad sto osób. Niektórych śmierci do tej pory nie wyjaśniono. W czterdziestu dziewięciu ośrodkach odosobnienia te osoby były odizolowane od swoich rodzin, od swoich najbliższych, od małych dzieci. Nie wiadomo było, co ich spotka. Musimy pamiętać o tej rocznicy i pamiętać o determinacji tych osób, które wtedy miały odwagę powiedzieć nie systemowi komunistycznemu. Pamiętajmy, że e, kiedy e, Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego ogłaszała stan wojenny, podawano jako przyczynę e, ekonomiczne, o, e, spadek ekonomii kraju, braki w prądzie, które miały wystąpić i trzecia rzecz, że mogły wejść wojska państw Układu Warszawskiego. A rzeczywisty powód to był taki, że Solidarność rosła w siłę i coraz więcej zakładów i Polaków start, strajkowało. I warto, żebyśmy obojętnie co niektórzy sądzą o zasadności stanu wojennego, warto pamiętać, aby taki dzień nigdy się nie powtórzył.
trzynastego grudnia o godzinie szóstej do domu zapukali milicjanci, no i mówią, że mają prawo wejść. Więc ja powiedziałem do rodziny, że jeśli nie otworzymy im drzwi, to oni je wywalą. Bo wiedziałem, że coś się święci z tego względu, że o godzinie drugiej w nocy wywołano mnie do zarządu regionu, który się mieścił na ulicy Kościuszki. Gdy poprosiłem o zapalenie światła na korytarzu, nie zapalono. Gdy spojrzałem z drugiego piętra przed bloknię, zobaczyłem samochód milicyjny. Wiedziałem, nie wiedziałem, że to jest stan wojenny, ale wiedziałem, że coś się stało ze związkiem i że po prostu sytuacja jest w tym momencie, że nie wiedziałem, że będę internowany, zabrany. W każdym bądź razie wiedziałem, że coś się takiego wydarzy. I gdy już podjechali o szóstej, to już byłem, jak to się mówi, gotowy, przygotowany do wyjścia. Jest sytuacja taka, gdy wychodziłem z mieszkania, to powiedziałem, no jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, <laughs> bo tych trzech funkcjonariuszy, dwóch funkcjonariuszy S B to czekało na, pod drzwiami, nie? Bo trzech weszło do klatki, a okazało się, że do mieszkania weszło pięciu, więc Oni mnie już tutaj musieli przypilnować. Więc jeden tam chodził za mną, więc ja powiedziałem, czemu tak chodzisz, nie? Przecież chcę tylko do dziecka dojść, nie? No i dowodzący tą grupą porucznik mówi, daj panu spokój, przecież pan nie stanawia żadnych tutaj trudności, a w związku z powyższym się szykuje. Po szóstej może z pięć, dziesięć maksymalnie wyszłem z mieszkania. Później zobaczyłem sąsiada, który szedł z celulozy, z nocki do domu i mówię do nich tak, to co wy powiedzieliście narodowi wojnę, nie? A on mówi, o godzinie szóstej został wprowadzony stan wojenny. No i krótka droga, bo ta droga była króciutka na Polewki. Tam się mieści w tej chwili Urząd Pracy, teraz ulica Kapitulna, nie? I stamtąd krótka tak zwana odprawa, uszykowanie i w transport budą do zakładu karnego. W zakładzie karnym o godzinie siódmej już byłem. Już na holu w budynku administracyjnym byli koledzy z Płocka. I jak tu się okazało, to jest po takich przesłuchaniach umieszczony, umieszczony w celi aresztu śledczego o godzinie siedemnastej przejście do pawilonu numer piątego dawnego, nie, do celi i tam spędziłem do dwudziestego dziewiątego kwietnia tamto życie. Życie no trudne. Chcę też powiedzieć, że jeden taki ważny wątek katolicki dla mnie to to, że ksiądz Wojciech Frontczak, kapelan internowanych, odprawił nam mszę świętą w drugi dzień świąt. I to później już było tradycyjnie, że co niedzielę mieliśmy tę mszę świętą. Oczywiście w grupach, bo ten budynek no, mieści, powiedzmy, ja liczę, że cele były ośmioosobowe, więc liczę, że około ponad trzysta osób mogło być w tej celi, znaczy się w tym budynku przebywać. Także to jest trudne. No, wrażenia dla człowieka, który po raz pierwszy otwierają się kraty, zamykają się, zamykają się drzwi, to jest wrażenie. Ja tyle razy jestem w ramach tych uroczystości w zakładzie karnym i mimo wszystko, że ja wchodzę jako człowiek wolny, nie, to jednak to pozostaje ten dźwięk. Miałem tą przyjemność, że dzięki dyrektorom zakładu karnego odwiedziłem dwukrotnie celę, w której przebywałem. To znaczy się na trzydziestopięciolecie i na czterdziestolecie. Jednak robi to wrażenie. Wiadomo, że warunki tam, co my byliśmy, a teraz, wiadomo, to jest postęp, czas, to się zmieniło. Wiadomo, że człowiek tam siedział, bo wiedział za co. Nie ukradłem nic, ale chodzi o to, że przekonania polityczne powodowały, że taka sytuacja po prostu miała miejsce. Tam łamały się ciężkie charaktery, trudne. Ci, którzy byli takimi wielkimi moimi kolegami, bohaterami, nie? Okazało się, że mury robią swoje. Mury robią swoje. My przeprowadzaliśmy głodówkę w marcu, gdy przyje-, przed przyjazdem Międzynarodowego Czerwonego Krzyża ze Szwecji No i to była trudna sprawa, bo to głodowano nie dlatego, że jedzenie nie smakowało, tylko że sytuacja w kraju była taka, że nie mogliśmy po prostu y, funkcjonować właściwie. My mieliśmy do kwietnia krótkie spacery. Po przyjeździe Międzynarodowego Czerwonego Krzyża mieliśmy trochę dłuższe. A tak to siedzenie w celi, w takiej ośmioosobowej, to nie jest łatwe. To jest dosyć trudne, bo to są różne charaktery, różni ludzie. I taka jest sytuacja, że jeszcze, oj, przepraszam, yy, jeszcze sytuacja była taka, że po prostu yy, dano nam w lutym, sprowadzono yy, ludzi, można tak powiedzieć, przestępców, którzy, którzy zostali osadzeni razem z nami, no i którzy mieli wykonać chyba określone zadanie dlatego, że jak wyszli na spacer, no to był taki pan, już nie będę mógł wymieniać, a znam go nie, to chodzili, wyciągali nam, bo jak się wychodziło, to wiadomo, że wszystko się brało, bo w tym czasie można było liczyć, że zostanie prze- cela przeszukana, a jeśli zostanie cela przeszukana, nie, to będzie problem. No wiadomo, takie kartki czy coś, człowiek zawsze coś tam, jakieś informacje, nie? I tylko dlatego to wszystko było brane. No, spotkania z panami, którzy nas mimo wszystko odwiedzali, nie? One, y, takie jedno z ważnych elementów, gdy była głodówka, y, ówczesny, to nie był dyrektor, tylko naczelnik, pan Tretyn pułkownik, nie? Wszedł do naszej celi i zobaczył piękny krzyż z kirem czarnym i data szesnastego grudnia. Był on poświęcony y, górnikom kopalni Wujek. A w związku z powyższym, nie, później zaczynały się takie pytanka, nie, a tego. No i widzieli, że Wiesio taki skulony coś siedział, to mój pewno już wymięknie, więc jego na grzbiet. Więc ja mówię, pan poczeka, panie oddziałowy, idziemy? Chłopaki mówią, idź. No i ja poszłem sobie, nie? No i element taki, że facet mówi tak, przecież pan ma żonę, dzieci i takie humorystyczne, nie? Ja mówię, panie naczelniku, pan nie jest przygotowany do rozmowy ze mną. Ależ jak to? Przecież ja zostawiłem jedno dziecko, córkę. Ja nie mam więcej dzieci. A on mówi, jak ja będę miał na pana nakaz wyjazdu, to ja panu karetką wywiozę. Bo to oczywiście było w czasie strajku głodowego, nie? Także no, to są takie przeżycia. To niekiedy jest ciężko to ująć. To jednak jest, mimo czterdziestu jeden lat, to są jednak emocje. To są emocje, nie? To nie ma sytuacji takowej, że ten. Wiadomo, po jednej, jak i po drugiej stronie, i po naszej, i po y, służbach. Wchodzi sobie y, oficer dyżurny, pan major i mówi, co tam chłopaki u was słychać?
I on elegancko, my do niego też grzecznie. I gdy przychodził sierżant i meldować nie, no to każdy się odwrócił. Bo przecież my pracowaliśmy, my pracowaliśmy, ja mówię, my byliśmy na, do prawie można powiedzieć końca grudnia na tymczasowym aresztowaniu, na regulaminie, a w związku z powyższym, tak jak był osadzony, nie, to taki sam regulamin. My nie mieliśmy regulaminu internowanego. Nie mieliśmy. Także nie ma tutaj wyjścia. Obsługiwali nas y, skazani, ale oni pracowali. Jakbyśmy się tak zapytali ich, nie, za co siedzą, to oni są niewinni, jak wszyscy, nie? No ale takie jest życie, nie? Oni też nasłuchiwali i chcieli o tym wiedzieć, nie? Co się będzie za przeproszeniem działo. No. I nagle przychodzi dwudziestego dziewiątego kwietnia, no i wyczytują zabrać wszystkie rzeczy, no to jeśli zabrać wszystkie rzeczy, no to mówimy, idziemy w transport, nie? A oni nas zaprowadzili do sali takiej swojej, nie? I tam spotkaliśmy się z komendantami komendy konińskiej, płockiej i włocławskiej. I oni nam przekazali decyzję o tym, że z dniem dwudziestym dziewiątym jako dar na pierwszego maja, nie? Społeczeństwu, nie? Zostajemy zwolnieni. Ale jest sytuacja taka, że po prostu zapomniałem o tym powiedzieć, że tu siedziały trzy regiony. Region płocki, region Kujaw Ziemi Dobrzyńskiej i region y, koniński. Także tych ludzi było sporo, byli świetni ludzie, którzy pięknie rzeźbili, którzy malowali. Także naprawdę y, y, chyba był, jeden był senator, to był Brzeziński z Konina, a drugi był z Płocka, tylko mi wyleciało nazwisko, jednak ten czas powoduje, że ten, no.
Czy byliście w jakiś sposób szykanowani w tym czasie?
Samo szykanowanie to jest bycie w celi. Samo szykanowanie to jak ja dzisiaj mam możliwość spojrzenia na zakład karny i zabezpieczenia, gdzie jest elektronika, a gdzie przedtem było siedem tak zwanych ogrodzeń, nie? I między tymi ogrodzeniami latały pieski. No i to różnie człowiekowi odstawia się, że niektórzy szczekali, żeby te pieski drażnić i tym podobne. No jak ktoś siedzi, to nieraz po prostu, no nie ukrywam, że to jest problem. Przecież my wyszliśmy na spacer chyba po raz pierwszy piętnastego, chyba piętnastego albo szesnastego grudnia. Mały kwadracik przy tym pawilonie i chodziliśmy w koło, no tam nie było dużo. Ile nas było na spacerze, tyle było funkcjonariuszy z psami. No to przepraszam, to robi swoje. To robi swoje, mury robią swoje. Trzaskanie, jak zamykanie tych krat, to jednak, to jednak pozostaje. To dla człowieka, który w tym nie funkcjonował, nie był zatrzymany, nie tego, robi po prostu wrażenie. I tak jest, no. Takie jest życie. W każdym bądź razie dwudziestego dziewiątego kwietnia <laughs> przed piętnastą opuściłem mury zakładu karnego.